Czteromiesięczna suczka, ważąca poniżej kilograma. To jest mikrominiaturka z ultrakrótkim noskiem. Pyszczek jest długości naparstka, nawet mniej. I ona sobie popiskuje, bo ona chce się bawić. A ja tutaj i wyciągam lufę od kamery. I ona jest zdeprymowana. Jest trochę skrępowana i onieśmielona. A w dzień wariuje, a teraz jest późny już, o nie powiem jaka godzina, jest bardzo późno. Jest bardzo późno, ale tylko wtedy mam trochę czasu. W dzień w ogóle nie mam czasu, przecież człowiek musi zawodowo pracować, a hodowla jest dodatkiem, kwiatkiem do kożucha, tak? Pięknym kwiatkiem. Różyczką, ee, czy piwonią, czy krokusem, przebiśniegiem, stokrotką. Ślicznotka. Och, ty to lubisz uciekać. Tylko ruszę nie tak i już zmykasz. Suczka skończyła cztery miesiące. Jest już gotowa do nowego domu. Wcześniej nie była gotowa z racji swojej małej wagi, niskiej wagi, malutkiej budowy, ma cieniutkie kości. Jak się urodziła, to w ogóle była... Mm. Zadbałam o to, żeby żyła i żeby dobrze się wykarmiła i wychowała i miała odporność i samodzielność. Miała u mnie większe względy od pozostałych, bo była bardzo malusia. Jest to suczka, nie wiem czy nie najmniejsza w mojej historii. Nie, nie wiem, czy tutaj widać i maleńkość, bo kamera bardzo pogrubia, powiększa. Włosy, a ma gęste włosy, bardzo napuszone, dodają jej podwójnej wagi, zwiększają jej objętość. Ale wierzcie mi Państwo, że to jest wróbelek, to jest chomiczek. Świnka morska od niej jest grubsza.
To jest taka mała perełka moja słodka. Ciemiączko zarośnięte, przepukliny nie ma żadnej, ani pachwinowej, ani pępkowej. Ogonek cały, zgrabny, teraz nosi w dół, no bo wiadomo, ona jest mm, zaskoczona, zdziwiona sytuacją, że ja jej tutaj tyle zabawek naukładałam. Chciałam, żeby po prostu się bawiła nimi, żeby, żeby, żeby coś się działo na tym filmie, żeby się nie położyła i nie chciała spać za chwilę. Bo po kąpieli moje pieski lubią spać. Kąpiel je rozgrzewa, mycie szamponem masuje, no a potem zawinięte w ręczniku chcą już spać. A tu jeszcze czesanie, golenie uszu, golenie dziurki odbytowej, obcinanie pazurków, golenie paluszków między paluszkami, całe stopy od spodu są wygolone, żeby do włosków między palcami na stopkach te jej maleńkie stópki od spodu, żeby nie miały włosów, żeby do włosów nie przyczepiał się brud, bo pieski lubią sobie chodzić wszędzie i do miski z jedzeniem i z wodą. I jak któreś kubkę zrobi, to też biegają po kubkach. To są szczeniaki, mają prawo. Szczeniaki się uczą życia i życia uczy matka suka, ciotki wszystkie, koledzy starsi, koleżanki, no i hodowczyni, tak? Pani hodowczyni też uczy życia. Sprząta im bez przerwy, bez przerwy sprząta, daje jeść, zabawki daje. No i rozmawia z nimi. Czasami do dzióbka daje. Ta akurat moja perełka była przeze mnie bardzo często karmiona. A jak się urodziła, byłam zdziwiona, że tak maleńka, urodziła się tak maleńka, ale dostawiona do cycusia od razu zassała. Bardzo się ucieszyłam, bo myślałam, że będą problemy ze ssaniem, że nie będzie miała siły zassać i, i, i pić i tak dusić i doić tego cyca, bo to też, to też jest wysiłek dla dziecka, ludzkie dziecko też wysiłek, aż się całe poci, mokre, mokra główka, mokry kark, plecki od ssania cyca mamy. To jest wysiłek, to jest wysiłek ssać i ciągnąć y, regularnie, wysysać mleczko. Ale ta suńka od razu zassała, piła i byłam szczęśliwa, że nie będzie kłopotu. Ale i tak pilnowałam. Ja ją dostawiałam od urodzenia do najlepszego cyca, tam gdzie najwięcej mleka, tam gdzie najłatwiej mleko schodziło. I żeby piła od początku do końca, żeby się nie odlepiła i żeby nie przespała karmienia. Każde karmienie asystowałam. No i doczekałam się ślicznej niuńki. Kto ją teraz kupi, będzie zadowolony, bo suczka jest odporna.
Dobrze wykarmiona, uwielbia mięso wołowe, surowe, gotowane też, drób, dobry gatunek drobiu, twarożki, różne twarożki, ze śmietanką też, takie wiejskie czy, czy grani, ale ja kupuję przede wszystkim najprostsze, czyli na wagę, takie duże kostki półtłustego twarogu na wagę i wiem, że tam żadnych dodatków nie ma, nie ma żadnych spulchniaczy, nie ma żadnych wypełniaczy, nie ma żadnych mączek kukurydzianych, sojowych i cudów, cudów, cudów. Więc taki twaróg uwielbiam. W dużych kostkach na wagę, świeży, słodki. No nie jest słodki, bo każdy ser jest trochę skwaśniały, ale nie jest taki aż bardzo kwaśny, że aż jak cytryna, to nie. I lubi też żółty ser dobrego gatunku, cieniutkie plasterki, w paseczki pokrojone, bo mały dzióbek ma. No pokaż, jaki masz mały dzióbek, pokaż. Pokaż, jaki masz mały dzióbek, no. No pokaż, jaki masz mały dzióbek. No chciałam pokazać twój mały dzióbek. No lalko, laleczko moja, ojejku, chodź tu bliżej, chodź tu bliżej, chodź, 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 chodź. Ja ciebie przygotowałam do życia, a ty mi się teraz pokaż, laleczko. Ty mi się teraz pokaż. O, jak ty wyglądasz. Jak ty wyglądasz, dziabulko, dziabulko moja śliczna. No, no to jest prawdziwa laleczka. Poniżej kilograma, a takie długie włosy ma. Taka fajna pitusza. Pitusza malusza, no. To jest moja dłoń, no przecież zamknę jej głowę w całości. Jak ja zamykam jej szyję między, między palcem środkowym a kciukiem, to jeszcze dużo miejsca mam wolnego. Taką mam, taką ma szyjkę malusią. Taką malusią ma szyjkę, taką cieniusieńką. Taka cała jest laleczką moją. <laughs> Ty, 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 ry, ty, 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 ry, ty, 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 ty. O, taki noseczek ma normalnie nosek. Jest nos i od razu oko. Jest trufla, ta czarna trufla. Jaka to jest trufla? Ona jest mniejsza niż jeden grosz. Naprawdę, tylko to jest ekran. To jest ekran, kamera powiększa. Ale y, trufla jest mniejsza od grosza, a nosek długości jest taki, że pół pa- <laughs> jak zrobię tak, to jeszcze pół palca wystaje, czyli jest na pół op- opuszki palca. <laughs> Ty, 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 ty. Ale włosków ma dużo, gąszcz włosków. Cieplutko jej w tych włoskach jest. A lubi takie kizimili, takie kilimili, cicirici, konciakinciu, cyculinciu. Jest wyczesana, każdy włosek wyczesany. Żadnego supełka i uszki wygolone na końcu. <laughs> Tak, takie trójkąciki. I ja teraz jej tutaj masuję uszko. O, fajnie, chrząstka, ale dobrze jej. Dobrze, sama rozkosz. Ona mnie kocha. Jak mam Liżę po rękach, po palcach. Och, to jest takie kizi-mizi, cy, cy, cy. Naprawdę kochana Nunka. Może oddalę trochę. No nie wiem, jak mam oddalić. Oj, zapomniałam, ja zbliżam. O. Tak się, tak się w tą zabawę zaangażowałam, że zapomniałam, jakie tu są funkcje w kamerze. Oj, ty, ty, oj, ty, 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 ty. Szkoda, że muszę jedną ręką trzymać kamerę. Wolałabym dwiema rękami ją bawić i wtedy byście Państwo zobaczyli, jaka ona jest rozkoszna, jaki to jest bobasek, śliczny bobasek. Tu, tu, to ona dlatego płakała, bo chciała kizimizi, kizimizi, uj, uj, uj. Tyn, tyryn, tyn, tyn, tyryn, tyn, tyryn, tyn, tyn. Ty moja cycuchno. Brzuszek śliczny, śliczny brzuszek i ogonek cały, bez złamań, bez załomków, bez zgrubień, bez guzów. Ogonek pełno włosów, gęste włoski, czarny nosek, pigment super, idealny. Ty jesteś idealna lalka. Każdy to zobaczy, że jesteś idealną lalką. Ale cię muszą kupić za dobrą cenę, za grosze nie oddam. Nie oddam, będzie maskotka hodowlana. Od hodowli maskotka. Kto przyjedzie, będzie podziwiał. A skąd ma pani taką laleczkę? A co to się takie maleńkie urodziło? Tak. To takie maleńkie się urodziło dla wyjątkowych ludzi, którzy mają instynkt opiekuńczy i którzy mają na to czas i którzy będą ją nosili w torebce i w ogóle ona będzie ważyła troszeczkę więcej od kilograma. Może będzie ważyło kilo dwadzieścia, tak? Tyn, ty, tyn, ty, tyn, ty, ty, tyn, tyryn, ty, tyn, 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 ty. Ty ciculka. Ach, trochę się pokazałaś, nie? Trochę się pokazałaś. Ach, ale fajnie było, co? Pani też się cieszy, że ty byłaś taka fajna. Taka fajna byłaś. Pani się cieszy, że pokazałaś swoją urodę troszkę na brzuszku i buźkę i oczka. No. Och! Och! Och, ty, tytusia! Och! Och! Już się nie boisz, nie? Tytulana! Tytulana! Wyłączę. O, już się odzywa. Matka się odzywa. Cicho, mamuśka. Wyłączam. Zapraszam na następny filmik. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i za wizytę na moim kanale na YouTubie. Dziękuję.